Ostatnio młodzież w rytm tej piosenki nagrywa się, jak chodzą po mieście. Pytanie, czy oni w ogóle rozumieją tekst tej piosenki. Otóż autor śpiewa w niej, że wchodzi do apteki po paczkę prezerwatyw, no i pewnie w intencji zabawiania się z tytułowymi szonami wyrusza na miasto. No i mi się pojawia pytanie, czy osoby ubierające się w kamizelki z napisami Szon Patrol utożsamiają się z autorem, który szuka tych szonów, czy z rzeczonymi szonami, których autor szuka. To jest tak absurdalne i głupie i taki obraz braku szacunku do samego siebie, że aż szkoda gadać, bo jeżeli ktoś wyrusza na miasto, żeby zabawiać się z szonami, no to jak nazwać taką osobę? Tym bardziej zatrważający jest fakt, kiedy bardzo młode dzieciaki chodzą po ulicach, po galeriach handlowych, bujając się do tej piosenki i nagrywając te żałosne TikToki. Ale powodem, dla którego nagrywam ten film, nie jest ta żenada, tylko ten gość.
Jest to też element jakiegoś takiego dziwnego lansowania prawicowego myślenia.
Jak durnym trzeba być, żeby durny mem, bardzo głupi, ale dalej mem, mieszać z polityką? Człowieku, czy ty w ogóle słyszysz, co ty mówisz? Prawicowe myślenie? Prawicowa ideologia to jest szacunek do drugiego człowieka oraz do samego siebie, a nie przebieranie się za szona bądź szukanie tych szonów. Jeżeli uważasz, że Taliban jest prawicowy, to chyba powinieneś jeszcze raz zapoznać się z tym, czym jest prawica.